Obecnie piłka nożna bardzo się różni od tej sprzed kilku, kilkunastu czy kilkudziesięciu lat. Jedną z technicznych nowinek, która zawitała do większości profesjonalnych rozgrywek, jest system wideoweryfikacji, w skrócie V A R. Dzięki niemu między innymi nie są uznawane bramki zdobyte w nieprzepisowy sposób. Dzisiejszy materiał chciałbym poświęcić temu tematowi. Tematem tego odcinka są gole, które nie powinny zostać uznane. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy od bramki o największym ciężarze gatunkowym. Cofniemy się aż do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego i finałów Mistrzostw Świata, które były rozgrywane na brytyjskich boiskach. W wielkim finale tych mistrzostw zmierzyły się ze sobą reprezentacje Anglii oraz Republiki Federalnej Niemiec. Po upływie regulaminowych dziewięćdziesięciu minut był remis dwa do dwóch, w związku z tym konieczne było rozegranie dogrywki. W niej Anglicy okazali się lepsi, wygrywając cztery do dwóch. Gol na trzy do dwóch tak naprawdę nie powinien zostać uznany. W sto pierwszej minucie futbolówka po uderzeniu Hursta odbiła się od poprzeczki, po czym wylądowała na linii bramkowej i wróciła na boisko. Sędzia główny po konsultacji z liniowym postanowił uznać bramkę. Jak do tej pory jest to jedyne mistrzostwo świata wywalczone przez Anglików. Pozostaniemy jeszcze w Anglii przez moment. Tym razem jednak skupimy się na Premier League, w której padła bramka, która nie powinna być uznana. W dwa tysiące dziewiątym roku Liverpool mierzył się z Sunderlandem. The Reds przegrali wtedy zero do jednego. Jedyną bramkę zdobył wtedy Darren Bent z wykorzystaniem balona, który został wrzucony na boisko przez jednego z kibiców. Po strzale napastnika piłka odbiła się od balona, po czym zmieniła tor lotu piłki i kompletnie zmyliła Pepe Reinę. Piłkarze The Reds bardzo mocno protestowali, jednak sędzia Mike Jones postanowił mimo wszystko uznać gola. W tym samym dwa tysiące dziewiątym roku reprezentacje narodowe walczyły o awans na Mistrzostwa Świata w R P A. W jednym z meczów barażowych Francuzi mierzyli się z Irlandczykami. Rywalizacja była wyrównana, potrzebna była dogrywka, w której Thierry Henry stał się antybohaterem. Napastnik w jednej z akcji przyjął piłkę ręką, po czym padła bramka dla Francuzów, dająca im awans na Mistrzostwa Świata. Był to skandal na skalę światową. Francuz sam po meczu się do tego przyznał. Tak, zagrałem ręką, ale ja nie jestem sędzią. Piłka uciekała za linię, zatrzymałem ją ręką, arbiter nie zagwizdał. Kontynuowałem grę, ale ręka oczywiście była. Później na mundialu Francja popadła w ogromny kryzys i zajęła ostatnie miejsce w grupie z Urugwajem, Meksykiem i Republiką Południowej Afryki. Na koniec polski akcent. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku w ramach eliminacji do Mistrzostw Świata reprezentacja Polski rywalizowała z reprezentacją San Marino. Biało-czerwoni niesamowicie męczyli się w tym spotkaniu. Dopiero gol strzelony ręką przez Jana Furtoka dał trzy punkty Polakom. Tak o nieprzepisowym golu wypowiedział się sam piłkarz. Czy strzeliłem ręką? Specjalnie tego nie zrobiłem. To był taki odruch, bo byłem wkurzony tym, że ciągle jest zero do zera. Presja rośnie, a my ciągle nie strzelamy bramki. Tak wyszło. Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry football team kropka p l. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, do usłyszenia.